Cześć, słuchajcie, witam internet. Dzisiaj właśnie wyjeżdżam do Kells. Największy taki zlot motocyklistów. Taki syf miałem na drodze. Ślizgnął się.
Thank you.
Tak, płyn, płyn. Dobra. To idziemy. Trzy słowa do kolegi nagrywającego.
Tak.
Szybko poprawię, nie?
Powitać, powitać, dzień dobry, witam.
Panie reżyserze kina akcji, tak?
Supermax, sobie coś tam zjemy, nie?
Tego to bym się tu nie spodziewał. Smaki Irlandii przyjechały do nas. Siemano, specjalnie dla smaków Irlandii pozdrowienia od White Bar Customs i od Shamrock Bikers. <laughs>
Pozdrawiamy. Największy zlot motocyklistów, charytatywny.
No tak mówią, tak mówią, tak mówią, zobaczymy ile, ile, ile wyjdzie w to, ale wygląda na to, że będzie ładnie.
Jesteśmy w Kells.
Nie jest chyba tak jak w zeszłym roku, ale będzie chyba dobrze.
Patrzcie, co się dzieje. Patrzcie. Także widzicie, co się dzieje. Będę wam streszczał później.
Wie pan, pozdrowi. Hello, hello. Specjalnie dla was. Także później zobaczcie sobie na kanale, co tu będzie się działo. Obejrzyjcie też inne moje filmy. Zapraszam. Największy zlot motocyklistów w Kells w Irlandii. Charytatywny. Suba i lajka zostawcie. Pozdro.